Świadomość i Nieśmiertelność. Tomasz Chałko, wydawnictwo INDYGO BOOK. Aura. Dawno temu ludzie postrzegali aurę, ale niektórzy nasi światli przodkowie narzekali, że mamy oczy i nie widzimy. Duchowo zaawansowani ludzie, tacy jak Budda, Jezus i ich bezpośredni uczniowie, zostali malowani ze złotymi aureolami wokół głowy, ponieważ niektórzy ludzie faktycznie widzieli ich aury i o tych aurach mówili, przekazując rezultat tych obserwacji z pokolenia na pokolenie. Wydaje się, że przyroda dała nam możliwość, aby nauczyć się postrzegać aurę. Ale żeby to osiągnąć, powinniśmy się nauczyć lepiej używać zarówno naszej świadomości, jak i naszych zmysłów. Jeśli zdecydujesz się nie spróbować, najprawdopodobniej nigdy aury nie zobaczysz. Z drugiej strony, gdy samodzielnie coś zobaczysz, rozwiejesz swoje wątpliwości. Możesz wtedy wykorzystać swoje nowe umiejętności, aby dowiedzieć się więcej. Kiedy zacząłem badać moje własne postrzeganie aury, zainspirowany książką Misja i osobistymi kontaktami z jej autorem, miałem wątpliwości, czy to, co postrzegam, to rzeczywistość, czy mi się tylko coś wydaje. Z dorosłymi nie ma co na takie tematy rozmawiać. Zacząłem wtedy wymyślać zabawy z dziećmi, pojedynczo i w grupach, zwracając uwagę na ich postrzeganie kolorów. Ogłosiłem bezpłatne warsztaty postrzegania aury dla dzieci i przeprowadziłem te warsztaty u nich w domu w obecności rodziców. Pokazywałem dzieciom moje ćwiczenia wizji peryferyjnej, przedstawione dalej w tym rozdziale, i tłumaczyłem im, jak patrzeć, żeby zobaczyć więcej. Ze zdziwieniem stwierdziłem, że wszystkie dzieci widzą w zasadzie to samo co ja. W czasie warsztatów postrzegania aury siadałem przed białym ekranem lub białą ścianą, umieszczałem naklejkę wielkości mrówki na środku czoła i prosiłem dzieci, żeby patrząc na mrówkę, powiedziały mi, co postrzegają wokół mojej głowy, posługując się swoją wizją peryferyjną i koncentrując się w ten sam sposób, jak w czasie zabawy z kolorami. Kiedy siedziałem na białym tle przed grupą dzieci, medytowałem i koncentrowałem się na szczególnych kierunkach myślenia, zmieniając w ten sposób położenie, rozmiar i kolory aury nad moją głową. Starałem się utrzymać konkretną koncentrację przez jakiś czas i robić zmiany w mojej świadomości dość wolno, żeby wszystkie dzieci zdążyły opowiedzieć, co widzą. Kiedy się upewniłem, że wszystkie dzieci widzą moją aurę w ten sam sposób, doszedłem do wniosku, że zjawiska, które obserwujemy za pomocą wytrenowanej wizji peryferyjnej, są częścią nie tylko naszej percepcji, ale i rzeczywistości. Wtedy zdałem sobie sprawę, że to, co postrzegam, jest aspektem rzeczywistości i że nie jest to iluzja czy wytwór wyobraźni. Dzieci pozwoliły mi sprawdzić, jakie kierunki myślenia tworzą jakie zmiany w mojej aurze. Ze zdumieniem stwierdziłem, że zmiany w kolorach aury bezpośrednio potwierdzają informację o aurze i jej kolorach zawartą w książce Misja. Z moich eksperymentów wynika, że prawie każdy człowiek może do pewnego stopnia dostrzec aurę.
Kiedy każde dziecko widzi to samo, uważam to za aspekt natury zasługujący na dalszą uwagę. Co to jest aura? Wszystko we wszechświecie wydaje się być oscylacją samej przestrzeni. Światło, każdy atom, każda część atomu, każdy elektron, każda elementarna cząstka, nawet kodowanie, odzyskiwanie i przetwarzanie informacji w naszych myślach i w świadomości. Wszystko to w swej istocie jest pewną formą oscylacji. Dlatego możemy zdefiniować aurę jako elektrofotoniczną oscylację. Według przekazu z Dzioby nasza dusza, ciało astralne, składa się z 4 razy 10 do 21 potęgi elektronów, które przechowują i przetwarzają informacje, emitując i absorbując fotony. Fotony te to forma światła, które możemy postrzec, posługując się naszą kwantowo funkcjonującą świadomością. Definicja ta jest wystarczająca do obserwacji aury pod warunkiem, że potrafimy wyostrzyć naszą percepcję i wrażliwość, aby postrzec oscylację aury. Najważniejszą właściwością aury jest fakt, że zawiera ona informację o obiekcie. Aura wokół żywych, funkcjonujących świadomie obiektów, ludzi, roślin, zmienia się w funkcji czasu, oscylując. Aura wokół nieożywionych obiektów, kamienie, kryształy, woda itp., które nie funkcjonują świadomie, zmienia się mało, ale może zostać zmieniona przez naszą świadomą intencję. Niektóre aspekty aury można wzbudzić i wzmocnić za pomocą specjalnego pola elektrycznego i wtedy aura staje się widzialna gołym okiem. Z uwagi na kwantowy mechanizm wzbudzania i emisji poświaty za pomocą pola elektrycznego, poświata taka jest jednokolorowa. Informacja o obiekcie jest zawarta w kształcie i rozkładzie jasności poświaty. Więcej szczegółów o tej technice wzbudzenia aury znajduje się w rozdziale Elektrofotonika. Postrzeganie pozazmysłowe? W czasie snu i podróży astralnych widzimy wszystko dość dokładnie. Ponieważ nie używamy wtedy naszych oczu, wrażenia wzrokowe przypisywane naszym oczom pojawiają się w naszej świadomości w inny sposób. Elektrony naszej duszy, ciała astralnego, mogą teoretycznie rzecz biorąc przetwarzać i interpretować fotony, światło oraz informację w nich zawartą bezpośrednio, niezależnie od organów ciała fizycznego. Jest całkiem prawdopodobne, że świadome trenowanie wizji peryferyjnej i związane z tym treningiem zwiększenie zakresu doznań wzrokowych pomaga nam rozwinąć umiejętność takiego bezpośredniego postrzegania, szczególnie wtedy, kiedy również trenujemy tą umiejętność, koncentrując się w czasie naszych snów. Dlaczego dobrze jest spróbować zobaczyć aurę? Kolory i intensywność aury, zwłaszcza wokół głowy i nad głową, mają szczególne znaczenie. Obserwując czyjąś aurę, możesz zobaczyć myśli drugiej osoby, zanim usłyszysz je wyrażone werbalnie.
Jeśli nie zgadzają się z tym, co ta osoba mówi, za każdym razem zobaczysz kłamstwo. Nikt nie będzie mógł kłamać przed tobą niezauważony. Aury nie można udawać. Pokazuje ona naszą prawdziwą naturę i intencje, aby wszyscy mogli je zobaczyć. Aura jest również naszym duchowym podpisem. Kiedy widzisz osobę z jasną, czystą aurą, możesz być pewien, że jest to osoba dobra i zaawansowana duchowo. Nawet jeśli jest skromna i zachowuje się powściągliwie. Kiedy widzisz osobę z szarą lub mętną aurą nad głową, możesz być pewien, że człowiek z taką aurą ma niejasne intencje, niezależnie od tego, jak imponujący, elokwentny, wykształcony, przystojny czy dobrze ubrany taki człowiek się wydaje. Szczególnie ważne jest sprawdzenie aury każdego przywódcy religijnego, nauczyciela duchowego, mistrza czy guru. Taka osoba powinna mieć wyraźnie określoną żółto-złotawą aureolę wokół głowy. Jeśli taka osoba jej nie ma, lepiej radzić sobie samemu. Czytając aurę, można diagnozować nieprawidłowości w funkcjonowaniu organizmu, choroby, na długo przed pojawieniem się fizycznych objawów. Świadomie kontrolując swoją aurę, możesz przyspieszyć proces powrotu do zdrowia i utrzymać dobre zdrowie. Jednak uzdrawianie ciała fizycznego jest niczym w porównaniu z tym, co widzenie i rozumienie aury może zrobić dla naszej świadomości i rozwoju duchowego. Każdy ma aurę, ale większość ludzi na Ziemi ma bardzo małe, nudne i mętne aury. Wydaje się to być bezpośrednią konsekwencją ich materialistycznej postawy życiowej, negującej i hamującej rozwój świadomości, kultywującej strach, zawiść, zazdrość i inne podobne emocje. Taka postawa tłumi ich prawdziwą naturę, a ich aury również wydają się być stłumione. Kiedy nauczysz się widzieć aurę, przygotuj się na naprawdę trudne pytanie. Czy możesz mi powiedzieć, jaka jest moja aura? Oraz sytuację, gdy nie widzisz żadnej aury lub widzisz coś, o czym nie chcesz rozmawiać? Jedną z najlepszych odpowiedzi, jaką znalazłem, jest: dlaczego nie nauczysz się widzieć aury na własne oczy? I to jest jeden z głównych powodów, dla których uczę ludzi widzieć aury od 1997 roku. Kiedy ludzie zdają sobie sprawę, że ich aura jest widoczna i wedle osób może lub nikt nie może jej zobaczyć, będą zwracali uwagę na to, o czym myślą. Mogą też próbować zobaczyć i poprawić swoją aurę. W ten sposób staną się lepsi i mądrzejsi, nabiorą umiejętności rozpoznawania intencji innych ludzi. Z pewnością cały świat stanie się znacznie lepszy, jeśli wszyscy ludzie będą mogli widzieć i rozumieć aury. Dzieci i aura. Małe dzieci do 9 lat naturalnie widzą aury.
Niemowlęta i małe dzieci często patrzą ponad osobę przed sobą. Kiedy nie podoba im się kolor aury nad głową lub jeśli kolor ten różni się znacznie od aury ich rodziców, wpadają w płacz bez względu na to, jak bardzo osoba się uśmiecha. Dzieci mają znacznie czystsze i silniejsze aury niż większość dorosłych, którzy są zwykle całkowicie zniewoleni przez świat materialistyczny i podążają za powierzchownymi przykładami. Kiedy nauczyłem mojego 11-letniego syna widzenia aury, powiedział mi, że kiedy był mały, widział aurę przez cały czas. Ale nikt nie zwracał na to uwagi, więc myślał, że to nie jest ważne i może coś jest nie tak z jego wzrokiem. Jest to typowy scenariusz. Moim zdaniem dzieci powinny nauczyć się widzieć i rozumieć aurę w przedszkolu lub w szkole podstawowej, aby nigdy nie straciły tej naturalnej zdolności. Jak zobaczyć aurę? Aby zobaczyć aurę, musimy zwiększyć wrażliwość naszych oczu i naszej świadomości, rozszerzyć zakres postrzeganych, świadomych wrażeń. Wydaje się, że możemy to osiągnąć poprzez trenowanie naszego widzenia peryferyjnego, przedłużenie czasu ekspozycji, poprawę przetwarzania wrażeń wzrokowych w naszej świadomości, usprawnienie komunikacji między lewą i prawą półkulą mózgu. Widzenie peryferyjne. Dlaczego powinniśmy używać naszego widzenia peryferyjnego? Nasza siatkówka, płaszczyzna ogniskowa oka zawierająca komórki światłoczułe, jest tam zwykle mniej uszkodzona niż w części centralnej. Centralna część siatkówki jest stale używana i przez lata akumuluje uszkodzenia spowodowane nadmiernym i sztucznym oświetleniem, telewizor, komputery, sztuczne światło itp. Przez lata ćwiczymy wizję centralną, aby jej używać w określony sposób. Małe dzieci widzą aurę znacznie łatwiej, ponieważ ich centralne widzenie nie jest jeszcze uszkodzone. Kiedy idą do szkoły, wymaga się od nich, żeby używali wzroku w określony sposób i stopniowo tracą naturalne postrzeganie. Zwiększenie ekspozycji. Chcąc zrobić zdjęcie ciemnej sceny, musimy wydłużyć czas naświetlania kliszy czy elementu światłoczułego. W praktyce wymaga to umieszczenia unieruchomionego aparatu fotograficznego na statywie. Możemy osiągnąć podobny efekt statywu dla naszego wzroku, koncentrując się dokładnie na jednym punkcie przez 30 do 60 sekund. Kiedy nasze oczy się poruszają lub scena przesuwa się przed naszymi oczami, obrazy są uśredniane przez nasze oko. 25 klatek filmu na sekundę wydaje się płynnym ruchem. Kiedy koncentrujemy się na jednym punkcie, zwiększamy naszą wrażliwość, ponieważ akumulujemy energię światła dokładnie w tych samych rejonach siatkówki. Nasze światłoczułe komórki w oku, czerwone, zielone i niebieskie, działają jak czujniki drgań, podobnie jak trzy odbiorniki radiowe dostrojone na trzy częstotliwości. Kolory R, G, B. Kiedy chcesz osiągnąć oscylację o zwiększonej amplitudzie, powiedzmy huśtawki, możesz to osiągnąć używając bardzo słabej siły wzbudzającej, ale przez dłuższy okres czasu.
Koncentrując oczy na jednym punkcie, osiągasz bardzo podobny efekt dla wzroku. Przy bardzo małej stymulacji możesz stopniowo wywołać znaczne oscylacje komórek światłoczułych, co z kolei spowoduje świadome wrażenia wizualne. Ćwiczenie wizji peryferyjnej ma na celu wytrenowanie wzroku peryferyjnego i demonstrację efektu zwiększonej ekspozycji. Trenuj ćwiczenie wizji peryferyjnej, aż nabierzesz pewności, że widzisz kolory wokół kolorów. Następnie przejdź do ćwiczenia na koncentrację, aby poprawić świadomą komunikację między lewym i prawym okiem. Ćwiczenie wizji peryferyjnej. Umieść rysunek ćwiczenie wizji peryferyjnej z czarnymi kropkami około 1,5 metra przed sobą. Patrz na jedną z czarnych kropek bez przerwy przez około 10-15 sekund i stopniowo zwróć uwagę na kolorowe obszary obok za pomocą wzroku peryferyjnego. Oprzyj się pokusie spojrzenia w inne miejsce niż czarna kropka. Stopniowo zauważysz, że kolorowe obszary obok czarnej kropki wydają się być otoczone aurą innych kolorów. Kiedy czujniki peryferyjne naszej siatkówki są statycznie eksponowane, naświetlone przez pewien czas, nasze wrażenia kolorystyczne stają się inne niż wtedy, gdy używamy tylko centralnego widzenia. Im dłużej się koncentrujesz, tym jaśniejsza będzie aura wokół kolorowych obszarów, ponieważ twoja wrażliwość wzrasta. Po jakimś czasie kolor aury stanie się neonowy i bardzo jasny. To, co postrzegasz w czasie tego ćwiczenia, to nie aura, ale trening twojego peryferyjnego postrzegania. Trening ten wyjaśnia, jak patrzeć, żeby zobaczyć aurę wokół głowy człowieka. Obserwacja aury człowieka. 1. Umieść osobę na równomiernie oświetlonym, jednolitym białym tle. Kolorowe tło zmieni postrzegane kolory aury, więc możesz potrzebować dodatkowej wiedzy w dziedzinie łączenia kolorów. Niektóre kombinacje kolorów tła i aury mogą powodować problemy z interpretacją. 2. Wybierz jeden punkt, żeby na niego patrzeć. Środek czoła między brwiami to bardzo dobre miejsce. Jest to lokalizacja tzw. Czakry brwiowej lub trzeciego oka. W niektórych kulturach, w Indiach, ludzie umieszczali specjalny znak w tym miejscu. Jest wysoce prawdopodobne, że taki znak w starożytności oznaczał zaproszenie do spojrzenia na aurę. 3. Patrz na ten punkt przez 30 do 60 sekund lub dłużej, unikając pokusy, żeby spojrzeć gdzie indziej. 4. Po 30 sekundach przeanalizuj otoczenie swoim widzeniem peryferyjnym, wciąż patrząc na ten sam punkt. Najważniejsze jest kontynuowanie koncentracji na jednym punkcie. Oprzyj się pokusie rozejrzenia się. 5. Po pewnym czasie powinno być widać, że tło w pobliżu osoby jest jaśniejsze i ma inny kolor niż tło w dalszej odległości. To jest twoje własne postrzeganie aury. Im dłużej się koncentrujesz, im więcej ćwiczysz ćwiczenia opisane w tej książce, tym lepiej zobaczysz aurę. Pamiętaj, koncentracja na jednym punkcie zwiększa twoją wrażliwość, kumulując efekt wibracji aury docierającej do twoich oczu. Pamięć aury.
Po wystarczająco długiej koncentracji obserwowania aury, zamknij oczy, patrząc się z zamkniętymi oczami dokładnie w tym samym kierunku. Przez sekundę lub dwie zobaczysz pamięć aury. Przygotuj się, masz tylko sekundę lub dwie, zanim twoje światłoczułe komórki przestaną wysyłać wrażenia wzrokowe do mózgu. A jeśli przegapisz i nie zapamiętasz doznań w pierwszych 2 sekundach, musisz zacząć się koncentrować na jednym punkcie od samego początku. Spróbuj poeksperymentować, jak szybko lub kiedy najlepiej zamknąć oczy. Z otwartymi oczami możemy zobaczyć, gdzie aura jest obecna. Z zamkniętymi oczami po obserwacji aury możemy zobaczyć, gdzie aury nie ma. Brak aury, ciemne plamy w pamięci wizualnej, może ujawnić słabość organizmu i choroby. Poproś dzieci o pomoc. Dzieci mogą łatwiej widzieć aury i dlatego mogą nam bardzo pomóc w jej postrzeganiu i zrozumieniu. Najpierw musisz wyjaśnić dziecku, jak ma patrzeć. Poproś dziecko, aby spojrzało na mrówkę pośrodku jednego z kolorowych kółek na rysunku ćwiczenie dla dzieci z mrówką. Aby zachęcić dziecko do dłuższego patrzenia, zapytaj, czy mrówka się uśmiecha, czy ma oczy lub ile ma nóg. Następnie zapytaj dziecko, jakie kolory pojawiają się wokół kolorowych kółek. Kiedy dziecko zrozumie, jak patrzeć, aby zobaczyć kolory wokół kolorów, możemy poprosić je o pomoc w zobaczeniu naszej własnej aury. Usiądź przed białą ścianą, upewnij się, że na ścianie nie ma twojego cienia. Przyklej na czole ciemną naklejkę, mniej więcej wielkości dużej mrówki. Następnie poproś dziecko, aby patrzyło się na naklejkę na twoim czole z odległości około 2-3 metrów i zobaczyło, jaka jest twoja aura nad głową i wokół niej. Kolejnym krokiem jest danie dziecku wydruku pokazanego poniżej, szablonu lub ręcznego szkicu sylwetki, kompletu kredek i poproszenie dziecka o narysowanie aury w kolorze.